Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym, dwieście dwudziestym trzecim już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj powiem kilka słów na temat kombajnu od Google'a pozwalającego na pracę zdalną. Dawniej ten kombajn nazywał się G Suite, od niedawna to oprogramowanie czy ten zestaw programów od Google'a nazywa się Workspace. I w tym zestawie oczywiście jest Gmail, Dysk Google'a, Meet do spotkań, kalendarz, dokumenty, arkusze kalkulacyjne i kilka jeszcze innych narzędzi. Ale niedawno, tak naprawdę w poniedziałek, Alphabet, czyli spółka, która jest właścicielem Google'a, poinformowała na swoim blogu, że ten pakiet przejdzie całkiem spore przeobrażenie, tak żeby móc lepiej jeszcze konkurować z narzędziami Microsoftu. Przede wszystkim to narzędzie będzie mogło być także używane przez ludzi w pierwszej linii w obsłudze klienta. Tu Google podpowiada, że to na przykład będą pracownicy w sklepach, czy na przykład pracownicy służby zdrowia. Wypowiadał się na ten temat między innymi Javier Soltero, jest to wiceprezydent i general manager właśnie projektu Workspace. I powiedział, że Google spróbuje uporządkować ten cały nieporządek pomiędzy pracą a czasem wolnym, który pojawił się w trakcie pandemii. Zostanie przede wszystkim do tego zestawu narzędzi dołączone narzędzie głosowe do sterowania Googlem przez głos. Dołączone zostaną także powiadomienia, które pozwolą na zarządzanie godzinami pracy. A jak to będzie wyglądało w praktyce? Przede wszystkim, jeżeli będziecie chcieli wysłać maila do pracownika, który jest po godzinach pracy, to Google Was o tym poinformuje. Zachęci Was także do tego, żeby wysłać tego maila wtedy, kiedy pracownik będzie w pracy, a nie wtedy, kiedy jest, ma czas wolny. Dodatkowo Google będzie pozwalało minimalizować czy ograniczać powiadomienia, które pojawiają się na telefonie, bo będzie bardzo silna integracja z urządzeniami mobilnymi. Będzie można oczywiście współdzielić czy dzielić się lokalizacją z innymi pracownikami, ale dodatkowo, jeżeli mówimy tutaj już o, o asystencie głosowym, to będzie można przede wszystkim połączyć tego asystenta głosowego z kontami firmowymi Workspace'u, tak żeby pracownicy mogli wysyłać wiadomości i sprawdzać kalendarze właśnie z wykorzystaniem komunikatów głosowych. Jak na razie ta usługa jest dosyć mocno ograniczona dla rynku polskiego, bo ten asystent tak nie do końca sprawdza się w języku polskim. Natomiast warto zauważyć, że bardzo mocno zaczynamy integrować narzędzia mobilne, które nosimy ze sobą cały czas, z narzędziami, które nam służą do pracy, tak żebyśmy umieli oddzielić pracę od życia osobistego właśnie w trakcie tej pandemii, żeby uniknąć takiego stałego przemęczenia związanego z tym, że wyślemy jeszcze jeden mail, wykonamy jeszcze jeden telefon i nagle się okazuje, że cały dzień byliśmy w pracy i nie mieliśmy czasu dla siebie. Także Google poprzez całkiem udaną według mnie aktualizację Workspace'u przyczyni się pewnie do tego, że ten work-life balance będzie lepiej działał w praktyce. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro. Na razie.